Paweł Duda. Zamówienie na kobietę. Musisz mieć duże piersi, kobieto, inaczej nie wykarmisz moich głodnych palców. Musisz mieć duże piersi, inaczej nie wykarmisz moich głodnych warg. Duże piersi, duże pole dużej bitwy. Powinnaś też mieć w sam raz figurę, którą często i mocno pragnę obejmować. Chcę, byś miała w sam raz nogi. W zamian obiecuję pobudzać ich erogenne wnętrza. Oczy najlepiej duże, ufne, gwieździste. Jeśli chodzi o cechy charakteru, cenię szacunek do ludzi, zwłaszcza do tych pogardzonych. Tak naprawdę jednak możesz być zupełnie inna. Tylko jak ja się w tobie zakocham.